Cześć! Dzisiaj Wam przedstawię autobus, z którym najmniej miałem do czynienia. Właściwie mój pierwszy przejazd i styczność to w Krakowie przy okazji krakowskiej linii muzealnej. Tutaj za mną eksponat, zabytek z MPK Lublin, czyli Ikarus 280.26. Idziemy do środka. Dobra, wchodzimy do środka. Właśnie, tak a propos, wspominałem na nagraniu o PRC, że była niskopodłogowa. Tutaj macie porównanie, jaka jest różnica w wysokości, ale nie ma się co dziwić, ponieważ Ikarus w odróżnieniu od Jelcza PR110 ma silnik między pierwszą a drugą osią
Tak.
produkcji Raba, tak?
Produkcji Raba D10 dokładnie, znaczy oczywiście jeżeli chodzi o Ikarusy 280.26.
Tak. Tutaj kolega nietypowy miłośnik transportu, także gość, który jest obtrzaskany w Ikarusy
Dzień dobry, tak jest. Czuję się zobowiązany, znaczy obtrzaskany może nie tyle jak niektórzy youtuberzy z polskiej sceny komunikacyjnej, ale coś tam wiem.
typu Urban, tak?
No czy Urban, czy kultowy Ikarus, bo kultowy Ikarus to w ogóle przez samą istotę sprawy.
No tak, no ale nie ma co. O, widzicie, mamy lewara, piękna drewniana toczona gałka.
Tak jest. Taka jak była, znaczy w oryginale, to już kultowa rzecz, tak można powiedzieć. No kabina jest całkowicie oryginalna, dlatego że na przykład skrzynka 86, piąty, przepraszam, piąty, dlatego że to numeracja czasami, no tabliczka jest i to bardzo ładnie odwzorowana, czyli dostawa Ikarusów 280.26.
Który to rok? A tabliczka. Czekaj, ja sobie rzucę okiem.
Znaczy końcowa to bym nie powiedział, bo jeszcze mieliśmy dwie używki w Lublinie z Warszawy, z MZK, ale była takowa.
Tak.
Także
Drzwi w układzie 2, 2, 0, 2, 2, tak? Prawidłowo w sumie.
2, 2, 2, 2. Tak jak normalnie w przegubie.
No teoretycznie rzecz biorąc, a no bo to tak, 2, 2, 2, 2.
Nie. W Ikarusie było tu, a jeszcze powiem ciekawostkę dla widzów Okiem Miłośnika. Ikarusy z lat 90. z silnikiem MAN, nie Raba, bo to jest Raba na licencji MANA D10 oczywiście, ale były Ikarusy z silnikiem MAN, personalnie MAN, i ten silnik był dokładnie w miejscu, gdzie w każdy silnik w Ikarusie, ale silnik był po prostu większy, chodziło o układ wychodu, tam oczywiście był też zbiornik z tyłu, troszeczkę inaczej było, ale były drzwi przesunięte o jedno okno i takie Ikarusy między innymi jeździły w Warszawie i jeden na Śląsku w PKM Katowice, że były drzwi, okno, drzwi i później okno.
O.
Także charakterystyczne wozy, a tutaj no normalny 280.26 Z Rabą, także żadnej filozofii tutaj nie ma. Obrotnica przeguba. Co tutaj?
Pierwsza okazja właściwie nagrania Ikarusa, ponieważ w Krakowie, no, w związku z tym, że bardzo dużo ludzi się pojawia na Ikarusach, nie ma możliwości nawet zrobienia normalnie zdjęć.
W Krakowie są dwa Ikarusy.
Tak, niebieski i czerwony.
Siedlecki. On już nie jest niebieski, on już jest w barwach tak naprawdę współczesnych krakowskich. Pierwotnie był niebieski, bo był z Siedlec.
No jest taki bardziej jak granatowy, no ale zbliżony do niebieskiego.
Pierwotnie... No on ma barwy krakowskie, tak, w tej chwili.
No tak, tak, no.
Ale kiedyś był błękitny, z Siedlec.
Panie kolego, ja jestem chłopem.
Co to?
Dla mnie czerwony to czerwony, niebieski to niebieski. Kobieta znajdzie ci 50 odcieni danego koloru.
Ja rozumiem, ale po prostu jeżeli mielibyśmy sypać numerami RALT, to nie będziemy sypali, ale...
No. O. Widzicie?
No właśnie, Ikarus, pamiętajmy, że to jest przegub, który ma silnik w środku, powiedzmy, użyję skrótu myślowego, więc oś numer 3 jest skrętna.
Widzicie, tak. Tak. Tu takie właśnie ciekawe.
I?
Może się uda nagrać, jak będzie wyjeżdżał.
Może.
Więc coś niecoś wam pokażę. Zobaczymy, bo też mam akurat jeden z autobusów przewieźć, więc nie wiem, czy będzie mi dane. Zobaczcie, najbardziej co mnie drażni, spotykam się z tym dość często, akty dewastacji. Kogoś świerzbiły rączki, tutaj akurat z zewnątrz widzę podrapane.
Ale to lata 90.
Tak, tak, no oczywiście w tym momencie jest problem, chociaż myślę, że i tak łatwiej dostać części do Ikarusa niż na przykład do PR-ki.
to... Co? To znaczy do PR-ki tak naprawdę Jelcz zrobił dobrze ludziom, <laughs> że 120 jest podobna do PR-ki, więc część rzeczy jest podobnych.
Tak.
A Ikarusy to tak naprawdę tutaj klapka, nie, wlew paliwa jest tutaj w Ikarusie.
Mamy wlew paliwa. A no tak.
I wlew...
Klapka trochę tak przypomina wyglądem PR-kowską, nie?
No ale to jest jednak rzecz, o tutaj właśnie wlew paliwa. Jeszcze zobaczymy sobie pulpit może jak są.
No tak.
Oświetlenie, dobra, jest.
Dobry panie kierowco, bilecik proszę.
Dzień dobry. Dzień dobry, to ja proszę bilecik, a przy okazji opowiem widzom rzeszowianom i nie tylko, jak to tutaj w Ikarusie wyglądało. Klasyczny kokpit Ikarusa 280, 26 w tym przypadku.
A 26 co oznacza?
26 to był po prostu typ porządkowy, oczywiście to jest duże uproszczenie jak gdyby mentalne, ale 280-26 to jest typ dostarczany do Polski, autobus przegubowy na rynek polski. 260-04 autobus krótki na rynek polski. Jeżeli chodzi o kokpit,
Ile miał długości przegub?
14, ale dużo krótszy od przeguba, tak jak deska prawie. 14 kilka albo 15 kilka, ja nie pamiętam w tej chwili, bo to też różnie było.
Dobra, to się dopisze.
To się dopisze, tak jest. To nie jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o kokpit, to kokpity Ikarusów tak naprawdę wyglądały podobnie, jeżeli chodzi o 280-26, w każdym mieście, ale istota była taka sama, czyli wiadomo co to jest.
No, otwieranie drzwi.
I teraz obok drzwi, w naszym przypadku w Lublinie, bo oryginalnie tu był spryskiwacz, a tu dzwonek, albo odwrotnie, ale dzwonek mamy.
To jest to. Trochę ręka zmęczona, ale dobra, odpuśćmy sobie. No i oczywiście bez blokady, znaczy tam gdzie była zablokowana, to była zablokowana.
No, żeby nie było gorąco duszno.
To jest przystanek na żądanie.
Przystanek na żądanie.
Były Ikarusy, w których się pojawiało na kokpicie. A to jest dzwonek wezwania pomocy. To było zawsze zakazany owoc, w razie czego to w Rzeszowie nie znacie, ale w Lublinie było. To jest albo rewers drzwi. Nie, gaszenie, przepraszam. Gaszenie. To jest, to zaraz powiem, to jest gaszenie. Gasidło, dokładnie. Tu jest spryskiwacz. Oryginalnie.
No.
To jest związane z hamulcami, bo w niektórych Ikarusach to się zapalało na czerwono po...
O.
O! A i ten dźwięk, słuchajcie.
Tak.
Takie marzenia żyją wiecznie. I mamy jeszcze rzecz numer 3, czyli dodane w Lublinie to większość Ikarusów miał, czyli sterownik pierwszej generacji RNG i do zegarka pokaż też.
Sterownik kasownika ja wam pokażę. Tak. Kasownik, można go nazwać smutnym albo zdziwionym. W rzeszowskich PRK-ach też występował na ogół w kolorze czerwonym, ale trafiały się i brązowe, i zielone, i żółte.
Ryjek tak zwany. Tak, tak, były,
Także Erik Mielec.
tak jest.
No i mamy tutaj zegarek, który się właśnie zresetował.
Tak jest. No bo zapłon, prawda, trzeba ustawiać było za każdym razem ręcznie, tak samo trzeba było ręcznie wystawiać wzór, jeżeli chodzi o bilety, tu zasilanie i tak dalej.
Tak. Tak.
Panel centralny. Prędkościomierz, nieoryginalne, bo troszeczkę inne były, ale to też ikarusowskie, tak jest, w dwóch butlach mamy pełny nabity prawie.
Wskaźniki ciśnienia układu pneumatycznego w dwóch układach.
Włącznik prądu.
Czyli hebel tak zwany.
Tak, tutaj hebel, znaczy hebel to jest tak naprawdę, no tak, można w skrócie powiedzieć, że hebel.
No, hebel wewnątrz.
Zegar wielofunkcyjny, czyli ciśnienie oleju, no to jest praktycznie to samo.
Coś ala w PRK, no.
Ciśnienie oleju, naładowanie akumulatora, temperatura i wskaźnik paliwa, kierunkowskazy, światła awaryjne.
Wskaźnik poziomu.
Dalej, kolejny bardzo ważny przycisk, bo w Ikarusie stacyjka jest tak jak w starych Manach, znaczy nie do końca, ale tak jak powiedzmy w Ursusach, czy no w wozach z epoki PRL-u w dużym uproszczeniu. W każdym razie nie odpala się z tej stacyjki, tylko się włącza światła.
Wyjmij kluczyk, pokaż, jak wygląda kluczyk. A,
Poczekaj, musimy wyłączyć na początku prąd. No kluczyk, ten kluczyk to zawsze się mówi, że tyle rzeczy odpalał na świecie, nie?
tak.
Ursusa, Stara, małego Fiata, o ile dobrze pamiętam.
No mały Fiat troszeczkę inną stacyjkę miał.
Troszeczkę inną być może, ale ten.
Star też miał taką jak maluch, także
Pana tutaj nie ma naszego decyzyjnego, więc nie odpalimy wozu i może później, ale w każdym razie to jest rozruch, tak? To jest rozruch, gasidło jest w tym miejscu, gdzie pokazałem.
starter. Dobra.
Światło awaryjne i teraz bardzo ciekawa ikarusowska rzecz, wycieraczki.
Światło
Wycieraczki w Ikarusie mają tylko jeden bieg i są rozdzielone prawa, lewa szyba. To jest standardowo, jak się jeździło w lecie, na przykład jakieś letnie deszcze, tak?
No włącz, zobaczymy.
Letnie deszcze, oczywiście wycieraczki niezależnie od siebie chodzące, to był klimat naprawdę epoki PRL-u.
Aha, czyli
To chyba było ogrzewanie lusterek, tak.
Grzanie lusterek, tak.
To jest może jakaś nagrzewnica, pojęcia nie mam, co to jest. Może tutaj sprostuje opiekun wozu. To jest oświetlenie kabiny, to jest oświetlenie za kabiną pierwsze i tutaj przyciski zastępcze do dwóch poziomów oświetlenia, jak gdyby z tyłu tak naprawdę. Tu mamy wentylatory, różne przyciski od wentylatorów. Tutaj jeden był dodany, o tutaj w tym miejscu był zawsze taki przycisk o innym piktogramie. Wyłącznik 24 V albo 12, dobrze mówię? Coś takiego, znaczy w ogóle odbiornika prądu, tak? Bo to wtedy się nie mówi o 12, 24, ale coś takiego było. I tutaj też jest przycisk zastępczy, niestety nie pamiętam, co tu było. Tu mamy piec Sirocco, tak dobrze mówię?
A. Czyli piec centralnego ogrzewania, <clears throat> niezależnego ogrzewania.
Tak jest, piec centralnego niezależnego ogrzewania.
I od tego jest ten przełącznik pewnie 0,1, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra.
I tu się zapalało odpowiednio na czerwono i na zielono. I tutaj mamy taką rzecz, czyli skrzynkę, która w niektórych Ikarusach po modernizacjach była po chamsku zrobiona do podłogi. Tutaj jest oryginalnie, tak, hamulec ręczny, tak.
I dźwignia hamulca. W niektórych Jelczach też chyba taka była.
No to w perkach była wciskana, a w migach była wyjmowana.
Tak.
Znaczy, to taka autosanowska jest akurat, a tak.
Ale to dlatego, ale właśnie tak, w Autosanach taka była, ale wysiądź, ja może pokażę widzom tą dźwignię, ale dlaczego taka dźwignia była?
O tutaj, o tutaj. O tutaj, tak jest.
Znaczy jest właśnie, kojarzę chyba z H9 czy z czegoś, ale dlaczego była w Jelczach M11? Ano dlatego, że Jelcz M11 to nic innego jak Ikarus po prostu z budą skróconą Jelcza PR, tak, Berlieta.
Berlieta, Berlieta, dokładnie rzecz biorąc.
No.
No i w każdym razie mamy skrzynkę, która jest właśnie bardzo ładnie odtworzona na zabytek, bo jest nie taka chamska do podłogi, tylko tak jak oryginalnie powinna być. No i oczywiście manualna skrzynia biegów, Cepel jeszcze, nie ZF, tak, bo już później były ZF-y, ale w latach 90. na początku i pod koniec, nie chcę źle powiedzieć, ale wydaje mi się, że 91, czyli te wozy co do Gliwic, na pewno już miały ZF-a.
5 biegów.
Tak jest. A tutaj mamy Czepela właśnie taką klasyczną, jak też w M11 była. I tutaj.
No.
Także świetlóweczki można przybliżyć. Ja pokażę też pewne aspekty. O, proszę bardzo, panie miłośniku, zobaczyć sobie.
No dobra, zobaczymy. No zapal pierwszy, zapal pierwszy.
Choinka, to z tyłu ci zapaliłem, o.
Ale się ze mną bawisz, patrzcie, jak się droczy, no.
No ale tutaj jest vibe pewien.
No tak, jest klimatycznie i tym miłym akcentem będę kończył.
To jest po prostu, zobacz. No.
Jeszcze tylko szybki rzut na nowe many, których prezentacja odbędzie się lada chwila.
Tak jest.
Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i koledze nietypowemu miłośnikowi transportu za...
Bardzo serdecznie dziękuję. To jest człowiek, który kazał mi zostać na YouTubie i przez tego człowieka możecie się dowiedzieć dzisiaj o Ikarusie.
Tak. Pozdrawiam serdecznie.